Operator 189, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, bo ja akurat
Dzień dobry.
jechałam autobusem i widziałam, że pani taka do kierowcy mówi, że jakaś pani ciągle jeździ autobusem, że nie kontaktuje i że nie wiem, że się chyba zgubiła. Ja
Ile masz lat?
13.
Jak masz na imię?
Anna.
Aniu, ale powiedz mi, kochana, jechałaś autobusem i tam była jakaś pani, tak? Która twoim zdaniem się zgubiła, tak?
Tak.
A wiesz, gdzie ona wysiadła?
Wiem.
W jakiej miejscowości?
Legnica.
Legnica, a wiesz na jakiej ulicy?
Tak, coś obok szpitala. Baczyńskiego.
Baczyńskiego obok szpitala, tak?
Tak.
Ona wysiadła, tak? Dobrze. Powiedz mi jeszcze, jak ta pani wyglądała?
Tak, tak.
Ile mniej więcej lat może mieć?
Tak 60 chyba.
60. Dobrze. A jak była ubrana?
60, 60.
Miała jakiś płaszcz?
To się jest za mną ta pani, bo ja ją tak widzę, bo miałam wysiąść.
Mhm. Mhm. To jak ona jest ubrana? Jak ona jest ubrana?
Różowa bluza, czarne spodnie.
Różową bluzę i czarne spodnie, tak?
Jak miałam wysiąść, ale pojechałam do końca, bo chciałam zgłosić taki fakt.
No dobrze, Aniu, dziękuję Ci. Przekazuję to policji. Dziękuję, kochana. No dobrze, a powiedz mi, a ta pani co, nie przemieszcza się, stoi w miejscu?
Idzie.
W którym kierunku idzie?
Teraz jestem obok Witkiewicza 17, 15, 13, 11, 9. I ta pani idzie ciągle.
Witkiewicza?
Teraz tak.
Dobra, ja napiszę, że ty idziesz za tą panią, dobra?
Tak.
Dobra, dzięki, Aniu.
Bo tego nie mogę tak zostawić, bo mi szkoda.
No, kochana, dobre masz serduszko, dobrze.
Ale mam, ciągle idę.
Dobra, uważaj na siebie, dobrze?
A może przyjechać tutaj.
Policja może do ciebie zadzwoni, bądź pod telefonem, dobrze?
A, dobrze.
No, dobra. Uważaj na siebie.
Dobra. Dobrze.